Moi drodzy, wiemy, że nie każdy jara się budowlanką, dlatego w tym króciutkim odcinku zabieram Was na obejściówkę po naszym ogrodzie. Opowiem Wam, co tu się pozmieniało, co nam urosło, co nam nie urosło, co nam zjadło i ogólnie zaraz zobaczycie, z czego jesteśmy najbardziej dumni. Chodźcie! Tutaj, moi drodzy, jest takie miejsce, które praktycznie przez calusieńki dzień jest w pełni nasłonecznione, więc postanowiliśmy zasadzić tutaj arbuzy. Z 6 sztuk wzeszły nam, co prawda tylko 2, no ale wiecie, liczy się jakość, a nie ilość, czy coś w ten deseń. W każdym razie w wolne miejsca posadziliśmy sobie jeszcze kolejne cukinie, które widać, że dużo lepiej tutaj sobie radzą niż arbuzy. Miejmy nadzieję, że coś z tego wyjdzie, ale tak naprawdę prawdziwe cukinie to zobaczycie za moment. Po naszym grubym cięciu winorośli mieliśmy grube obawy, czy w ogóle coś z nich będzie w tym sezonie. Natomiast wychodzi na to, że chyba są nam wdzięczne za to ostre cięcie. Dosadziliśmy kilka nowych. Tutaj sobie wpadliśmy na taki dosyć sprytny pomysł, żeby później wiedzieć, jakie w ogóle mamy odmiany. To powycinaliśmy sobie takie drewienka. O, i tutaj mamy opisany każdy szczep, który mamy zasadzony. Oczywiście tych starych szczepów nie mamy zielonego pojęcia, co to jest, więc one zostają jako tak zwane no-name. Ten sezon w wydaniu tych winorośli jest jeszcze taki dosyć dziki. Mamy pomysł, jak je sobie wyprowadzić tak, żeby było bardziej, że tak powiem, profesjonalnie. Ale to prawdopodobnie dopiero w przyszłym sezonie będziemy uskuteczniać. Teraz idziemy na część warzywną, warzywno-owocową. O! Nie wiem, czy pamiętacie nasze ostre cięcie z jabłonkami. Wychodzi na to, że było chyba nawet ostrzejsze <laughs> niż z winoroślami. Czy skuteczne? Tak średnio powiem Wam, jestem o tym przekonana. To znaczy na pewno im to pomogło, ale tak naprawdę te jabłonki jeszcze nie są doprowadzone do takiego stanu, do jakiego byśmy chcieli je doprowadzić. A co gorsza, no w tym sezonie zaatakował je namiotnik. Podejrzewaliśmy, że to jakiś przędziorek, bo tak naprawdę nie byliśmy pewni, co to jest, ale okazało się, że jest to namiotnik. Tak więc nie mam przekonania, czy będziemy mieli dużo jabłek akurat z tych jabłonek, ale to nic, bo sąsiadom, którym pomagaliśmy z przycinaniem, jabłonki obrodziły niesamowicie, więc najwyżej będziemy chodzić na małe podbieranie.
Nie wiem, czy też pamiętacie nasze porzeczki, które przesadzaliśmy z tamtego totalnie zacienionego kąta. One tak naprawdę też nie rokowały, natomiast w tym nowym miejscu widać, że też im się poprawiło, odbiły bardzo fajnie. Okazało się, że mamy same czerwone porzeczki, myśleliśmy, że mamy jakieś czarne, ale wyszło na to, że są same czerwone. Mamy dużo odbić i nowych pędów, także mam nadzieję, że coś z nich jeszcze będzie w przyszłych latach. Tutaj mamy również posadzone poziomki. Poziomki radzą sobie świetnie. Są na takim małym podwyższeniu, wyściółkowaliśmy je, także rodzą całkiem nieźle. Fajne jest to, że ślimaki ich nie zjadają. Nie widziałam jeszcze żadnych ślimaków na tych właśnie poziomkach, co jest dosyć pozytywnym aspektem, ponieważ ślimaki są tu wszędzie. Jeżeli chodzi o truskawki, truskawki mogłoby być pewnie lepiej. Ostatnio byłam u moich rodziców i widziałam ich krzaki truskawek i były po prostu olbrzymie w porównaniu do tego, co my tu mamy. Natomiast, no, wiecie, pierwszy sezon, może muszą się też przyzwyczaić do tego miejsca. Natomiast nasza podwyższona grządka tarasowa spełnia swoje zadanie, wygląda spoko. Truskawki może nie w jakiejś przytłaczającej ilości, ale też są. Dawid twierdzi, że są kwaśne. Ja uważam, że są całkiem smaczne. O, nawet jedną zjem. Pyszna. I teraz, moi drodzy, powód naszej dumy i chwały. Pomidory. Ja mam tutaj trzy teorie. Po pierwsze, szczęście początkującego, czyli moje. Po drugie, świetny materiał, jaki otrzymaliśmy od Dawida mamy, czyli sadzonki, które nam dała. Były już naprawdę w bardzo fajnym stanie i były bardzo mocne. A moja trzecia teoria jest taka. Pamiętacie może historię z kwietną łąką, którą wysadzałam tam pod psimi lożkami? No i ona wzeszła, są kwiaty. Co prawda są same chabry, ale to nic, nieważne. Chabry też są fajne. Natomiast na tej kwietnej łące jest po prostu całe multum pszczół. Pszczół i innych zapylaczy. I ja mam teorię taką, że ci, że właśnie zapylacze powodują, że te nasze pomidory też tak obradzają. Mamy już ich naprawdę zawiązanych tutaj owoców całą masę, więc jak one wszystkie się kurczę rozwiną, to naprawdę będziemy potentatami pomidorowymi na dzielni.
Jak widzicie, kwiatostany na takim krzaku rosną na poziomach. I tutaj teściowa właśnie doradziła, że maksymalna ilość poziomów, jakie powinniśmy mieć puszczone, to jest tak 5. Szósty poziom, on z reguły, tak z tego co właśnie tutaj nam mówiła, to on dopiero gdzieś dojrzewa na jesień i jest bardzo mało prawdopodobne, że tam w ogóle te pomidory dojrzeją. Więc zostawimy sobie właśnie te poziomy, które tutaj idą od dołu, czyli 1, drugi, trzeci, trzeci, czwarty i tutaj dokonamy już ciachnięcia. I tak naprawdę nie możemy iść już wyżej. Piątka to jest to maksimum, dlatego wszystko, co jest powyżej, przytniemy i dzięki temu krzak dostanie więcej sił witalnych i będzie szedł po prostu w pomidory, a nie w wysokość. Kilka przemyśleń związanych z uprawą pomidorów. Nie naszych, tylko rad Dawida mamy. Jak pamiętacie, sadząc pomidory, wsadziliśmy w każde zagłębienie garść pokrzyw. Systematycznie odrywamy wilki. Praktycznie codziennie robimy tutaj obchód i sprawdzamy, czy nie ma jakichś nowych wilków. Co jeszcze? Podlewamy je co jakiś czas gnojówką z pokrzywy. Jest to prawdziwa bomba azotowa, więc pewnie im to też pomaga. Tak się bałam, tak się bałam, że tu nic nie wyrośnie, nic nie wzejdzie. Natomiast, moi drodzy, kwietna łąka jak malowana. Co prawda z samych chabrów <laughs> praktycznie malowana, ale nieważne. Najważniejsze, że spełnia swoją funkcję, czyli stanowi fajny element estetyczny, a przede wszystkim ściąga tu masę zapylaczy. Jest tu masa pszczół, masa trzmieli. My, żeby im było miło, zwłaszcza w te upały, zrobiliśmy im tutaj nawet takie poidełko, żeby im wynagrodzić ten cały trud, w który wkładają w zapylanie tych naszych kwiatów. Tutaj, moi drodzy, mamy naszą podwyższoną grządkę, na której wysadziliśmy paprykę, wysadziliśmy również sałatę, bób, no i ogórki. Miałam wrażenie, że ogórki trochę za szybko posadziłam do gruntu, natomiast kurczę, no radzą sobie wyśmienicie. Co prawda ogórków jeszcze nie ma, ale widzę tutaj jakieś kwiatki, więc podejrzewam, że niedługo pojawią się też ogórki. Jestem niesamowicie dumna, bo mamy pierwszą paprykę. Paprykę w sumie posadziliśmy tak trochę testowo, bo wszyscy mówili, że to raczej ciężko jest sobie te papryki wyhodować, bo ponoć mszyce lubią je zjadać. Ale na razie papryka jest, więc jeszcze chwila i będziemy ją tutaj sobie zbierać i konsumować naszą pierwszą wyhodowaną paprykę. A propos bobu. Z bobem jest totalny niewypał. Ja wiedziałam, że go zjadają mszyce, <laughs> ale myślałam, że może coś, kurczę, się, nie wiem, ocali i coś z tego bobu jeszcze będzie, ale no nie. Mszyce zjadły go praktycznie doszczętnie.
Ale wiecie co, nie usuwam tego. Stwierdziłam, że skoro one tam jeszcze mają co jeść, to niech one sobie jedzą ten bób i może dzięki temu nie pójdą na inne rzeczy na ogrodzie, nie? Więc taki zrobiłam im trochę karmik z tego bobu. Nie wiem, czy słusznie. Zobaczymy. Powiem Wam tak. Nigdy nie sadziłam ani dyni, ani cukinii, więc w momencie, kiedy to coś tutaj nawyrastało, to ja byłam w szoku, jakie to jest olbrzymie. Tutaj właśnie mamy cukinię. Wygląda fenomenalnie. Mamy już pierwsze właśnie zaczątki cukinii z tymi jeszcze kwiaciorami. Wyglądają przepięknie. Mam tylko nadzieję, że nic im się nie popsuje, nie zepsuje i że będą rosły tak pięknie jak do tej pory, bo naprawdę idzie to niesamowicie. Dynia też wygląda świetnie. No i mamy całą masę ziemniaków. Ziemniaki trochę się chyba połamały przez te ulewy i deszcze, które były w ostatnim czasie, ale też kwitną. Praktycznie tak samo dobrze wyglądają ziemniaki, które posadziliśmy do ziemi i te, które posadziliśmy w wiaderkach. Chyba te w ziemi są bardziej rozkwitnięte jak na chwilę obecną. Ciekawe, kiedy będziemy mogli je w sumie konsumować. Trzeba to zweryfikować. Jeśli chodzi o naszą grządkę z rabarbarem i ze szczawiem, no to została obsadzona przez wtyki straszaki, straszyki, wtyk straszyk, o, wtyk straszyk. Także trochę jednak nam wpierdzieliły tego rabarbaru. One chyba porażają liście, bo wypijają z nich soki. Natomiast jeżeli chodzi o szczaw, to ma się całkiem nieźle. Też jest trochę pogryziony, ale zasadniczo to już jest tak naprawdę drugi rzut tego szczawiu, bo zrobiliśmy tak naprawdę swoją pierwszą szczawiową w życiu z własnego szczawiu i powiem Wam, prawie tak samo dobra jak u Stasi. Stasia to moja mama i mistrzyni robienia szczawiowej. Ale tu daję tą gnojówką.
To się nagrywa.
Tak. To miał być mój taki kącik dumania i popijania kawy. Natomiast w momencie, kiedy wpadliśmy na genialny pomysł, żeby sobie zrobić gnojówkę z pokrzyw i ustawić ją tutaj zaraz za winklem, to jednak ten pomysł musiałam sobie zweryfikować, gdyż mówiąc wprost, po prostu śmierdzi tu tą gnojówką. Ale i tak jest pięknie. Patrzcie, nasze własne poziomki. Jak widzicie, moi drodzy, nawet początkująca ogrodniczka, jaką jestem, jakoś sobie poradziła i coś z tych warzyw nawet mi się udało uhodować. I z kwiatów również. Także mam nadzieję, że ta przygoda z ogrodnictwem w naszym wydaniu na tej działce będzie się rozwijała z roku na rok i będziemy mieli coraz fajniejsze plony, uprawy i będziemy mogli się z Wami też tym dzielić. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.